Witajcie koledzy. Dzisiaj chciałem Wam coś zaprezentować, które nie jest żadną tajemnicą. Niemniej jednak nie wszyscy wiedzą, a ponadto, ponadto jest to za darmo. Proszę zobaczcie, tutaj znajduje się czarny bez. Czarny bez, którego tutaj mam pod dostatkiem zaraz za płotem. <clears throat> Zbieram go teraz o tej porze i stosuję go przede wszystkim u gołębi yy, yy, polotowych. Praktycznie wszystkim gołębiom to trzeba podawać. Natomiast yy, są pewne niuanse yy, w tym, żeby dobrze yy, stosować ten, ten specyfik, że tak powiem, bo on jest, ma w sobie również trochę takiej substancji goryczkowej, która prowadzi do, do biegunek. Ale <clears throat> na to jest sposób. Na to jest sposób, mianowicie obróbka termiczna. Jak ja to robię? No po prostu te gulki, jeżeli tam troszeczkę sobie tutaj nazbieram, prawda? No i yy, zalewam wrzątkiem. No i zostawiam to po prostu do ostygnięcia. Zlewam, prawda, tą wodę i to dodaję do pojników, a to resztę to po prostu daję do karmy, mieszam i ono tam do drugiego dnia to tak przeciągnie, wyciągnie, prawda, wszystko i podaję gołębiom. Ale ja to podaję, można powiedzieć, w sposób masowy, dlatego że yy, yy, dlatego, że po prostu yy, to już zaczęło się tydzień wcześniej i będzie trwać przez następne dwa tygodnie, a jeżeli, yy, jeżeli się po prostu <clears throat> już skończą te, ten czarny bez, trzeba zrobić wtedy sobie wcześniej już w słoju, yy, wlać tam trzy cztery litry octu jabłkowego i te czarne gulki po prostu też po obróbce termicznej najpierw, to po prostu trzeba, trzeba to po prostu wrzucić do octu i, i oczywiście zostawić to, żeby to przez następne dwa trzy tygodnie wyciągło wszystko z tych, z, z tego, z tego bzu, to co się w ogóle nadaje, i później już nie mamy na drzewach czarnego bzu, niemniej jednak yy, jego będziemy podawać dalej przez następne miesiące. No ja tego robię dużo. Ja tego robię dużo, bo mam dostęp do surowca i po prostu No, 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 wiem, że to jest znakomita sprawa. Wiem dlatego, że stosuję to już od, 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 od dwa tysiące pierwszego roku. Ja to pierwszy raz, przyznam się, usłyszałem to od y, Kulbackiego, tego z Niemiec, gdzie on tam pokazywał w dwa tysiące pierwszym roku, że po prostu ten czarny bez jest, y, y, jest y, taki, taki, taki dobry na pierzenie. Ja y, to przyjąłem to, no i od tego czasu to w różnej formie stosuję. No i dlatego o tym mówię, bo to jest znakomita rzecz. To jest znakomita rzecz. No yy, i a, jeszcze wam powiem jedno. Jeżeli nawet w tym occie, które jest, które mam tam, prawda, już założony jest, to yy, tego bzu jeszcze robię w słoikach, normalnie tak jak weki. I w, yy, ile tam tych słoików, tam zawsze pięć, sześć czy, czy, czy nawet dziesięć nie, niektórego roku wyjdzie, jeżeli tego dużo nazbieram, bo też czasu nie ma. I to normalnie pasteryzuję, normalnie tak jak kompot. Później otwieram i jest jeszcze listopad, grudzień, ja to cały czas podaję. Gołębie nie mają żadnych biegunek, nie mają nic. Natomiast koledzy, jeżeli to będziecie podawać w surowym stanie, to po trzech podaniach macie biegunkę na gołębniku. I to jest pewne. Dlatego yy, nie każdy wie, jak po prostu to yy, stosować. Ja przekazuję to. Jeżeli ktoś wie, to bardzo dobrze, ale na pewno wielu nie wie na ten temat. Koledzy, jeszcze jedną rzecz chciałbym Wam tutaj y, powiedzieć. Y, jak widzicie, ta karteczka moja z, z, z ziołami, ona się ledwo trzyma, bo to ona już ma z, z piętnaście lat, czy ile. Stosuję y, zioła, które podał y, jeden z doktorów naszych znakomitych kolumbo, kolumbopatologów i on to podał, ja nie wiem ile tam lat wcześniej, ale już kupę lat. Ja sobie to wyiskałem i stosuję to również cały czas, można powiedzieć, od tego czasu. To po prostu zestaw ziół, który w bardzo dużym stopniu eliminuje trichomanozę, kokcydiozę również, praktycznie, praktycznie bardzo dobrze działa też na grzyba.
I podam, podam ten, ten przepis, prawda? Jeżeli ktoś będzie to stosował, na pewno, na pewno się przekona z czasem, że to jest naprawdę znakomita rzecz. Więc tak, jedną saszetkę szałwi, jedną saszetkę rumianku, jedną saszetkę krwawnika, jedną piołunu, jedną liścia orzechu włoskiego. <clears throat> I teraz dwie części, czyli podwójną ilość wierzby, czyli tej kory wierzby i dwie części koszyczki nagietka, czyli nagietek tutaj, prawda, na sprawy odpornościowe. Yy, to się normalnie zaparza i podaje się do pojników. Ja to stosuję, ja nie stosuję ronidazolu, yy, różnych yy, innych substancji. Odeszłem od tego już dawno i, i po prostu nie mam żadnych problemów z, z, z żółtym guzkiem. No ale to chyba też za sprawą tego, że ja robię te octy różnego typu maceraty, takie jak ostatnio idzie z tych yy, kwiatu czarnego bzu, prawda? Już to, to, to mi dojrzało w, w occie, no, no, no się okazuje, no znakomite, to gówno na, na gołębniku to, to takie jest, że, że fantastyka. Yy, koledzy, to tak yy, nawiasem troszeczkę porady, ja bym nigdy yy, nie chcę, nie, nie, nie chcę ludziom doradzać, bo ja to po prostu stosuję. Dlaczego? Dlatego, że często słyszę i na YouTubie i wszędzie, jak ja robię, co ja robię, w poniedziałek to, we wtorek to, w środę to, w czwartek, a potem no po prostu to dla mnie to, to nie ma w ogóle żadnego sensu ani przekazywać, ani nikogo pouczać. To każdy musi po prostu czuć, musi wiedzieć mniej więcej kiedy co podać. To tak samo jak tutaj cały czas stereotypy idą, że jak tam z wiatrem to oj broń Boże, tylko super dieta i tak dalej. A pod wiatr to tam tłusto i tak dalej. No głupota totalna, no dla mnie to bynajmniej. Karmić trzeba, karmić trzeba normalnie cały czas, według mnie. Jedyne co, to po prostu trzeba mieć gołębie, bo są gołębie, które idą z wiatrem. I ja mam też takie, które usuwam notorycznie. On mi nie robi nic przy normalnych lotach. Przyjdzie z wiatrem, on w czołowym, czołowe konkursy mi robi. No, no nie jestem specjalistą od tych lotów z wiatrem, gdzie jest tysiąc siedemset na, na minutę. No, no to, to jest po prostu wypaczenie całkowite <clears throat> współzawodnictwa. No ale niemniej jednak trzeba i w takich warunkach sobie dawać radę. No. <clears throat> Dlatego, <clears throat> dlatego zawsze preferuję to, że trzeba wszystko dawać, a trzeba mieć odpowiednie gołębie. Bo te gołębie oporowe później się okazują, że albo robią na ogonie, albo nie robią wcale, jeżeli jest taka duża szybkość, prawda? No to więc yy, jakoś tam nie przelatują, bo można, że gdzieś zalatują gdzieś za górami, za lasami, gdzie ich tam nie ma, bo one dostają takiego szwungu, jak im się dobrze da jeść, to że on ich rozwala normalnie, że prują skrzydłami yy, w powietrzu, że, że ogień, dym w koło. No, takie to są specjaliści od yy, yy, wiatrów w ogon. No i oni to tak to widzą, prawda? Yy, koledzy, natomiast jeszcze chciałbym wam jedną rzecz yy, zwrócić uwagę, bo yy, mówiłem wam już w, na moim kanale, że będę wyiskiwał absurdy. I o takich absurdzie, prawda, ja bym chciał teraz powiedzieć. Mianowicie yy, na YouTubie pokazał się jeden z reklam... yy, człowiek, który chce, chciał zareklamować firmę produkującą jakieś specyfiki, prawda, no i zaczął się po, podpierać swoim, swoją wiedzą, prezentując pewne gołębie i objaśniając zasady działania tych specyfików na gołębiach. No i wiecie co, ja tutaj się dowiedziałem bardzo ciekawych rzeczy. No, bzdur totalnych, no ale puszcza się to po prostu, ludzie to słuchają, później yy, powtarzają te, te same błędy i narzekają, że po piątym locie nie mają gołębi. No bo to, to tak to trzeba zrozumieć, no bo człowiek tłumaczy, <clears throat> nie będę podawał nazwy firmy, żeby nikogo nie obrazić, ani ten człowiek się czuł, że ja nalatuję na niego, ale wszyscy, którzy oglądacie na YouTube'a jakieś nowości w ostatnim, to dwa tygodnie temu człowiek, yy, a nazwę Naturalis powiem, prawda? <clears throat> No i yy, prezentuje człowiek gołębia, pokazuje jego yy, pierś, jego kość, yy, objaśniając, że yy, jego gołębie tam wczoraj były na treningu, to one są bez formy, prawda? No i próbuje coś tutaj pokazać, no oczywiście gołąb w fazie takiego pierzenia, bo te gołębie nie były zaciemniane, bo ja widzę, że one nie były zaciemniane, no z normalnego pierzenia tam trzy na trzech lotkach zostawały, więc wszędzie dziury i nowe, nowe kłąki, które rosną.
To na gołębiu widać i on pokazuje, że, że niby to mięso takie jest fajne, ale to, ale to nie jest fajne dlatego, że one wczoraj były na treningu, mają sine, sine mięso. Ale pokazując to, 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 to tego, ten puch jakiś w ogóle dziwny, to jest raz. Ponadto łupież, łupież, no jak mu wytrzesz tam, prawda, ten łupież, to tego łupieżu nie będzie miał, prawda? No ale każdy pokazuje jednego, drugiego łupież, drugiego łupież, trzeci łupież, prawda? No to ludzie, no, no to, to już jest karygodne, to znaczy, że źle prowadzony jest gołębnik, źle karmiony jest. Gołąb, jeżeli jest nawet młody, to tak się trzeba starać, żeby ten organizm był nieobciążony za dużo, wtedy łupieża nie będzie. I on będzie miał gładką tą skórę, ona będzie taka przepylona, prawda, pyłkiem, ale ona lepsza nie będzie u gołębia młodego. I dalej mówi tak, to już słuchajcie dobrze, bo to już jest, to już jest szczyt, szczyt wszystkiego. Mówi, no one powinny mieć tutaj punkcik, prawda, i ten punkcik się pokaże za trzy dni, bo stosujemy specyfiki naszej firmy i po trzech dniach to ten punkcik się pokaże. No panowie, to już te specyfiki muszą być niesamowicie dobre, bo ja tutaj, prawda, zbaraniałem, bo mnie, żeby się punkcik pokazał, to ja muszę gołębia w jesieni dobrze prowadzić, na wiosnę go muszę dobrze wyczy-, w zimie go muszę dobrze wyczyścić organizm, że tak powiem, z toksyn, ze wszystkiego, co się nagromadziło w jesieni, prawda? No i na wiosnę prowadzić go, prawda, żeby on systematycznie dochodził do formy i to się okaże, że nie wszystkie gołębie te punkciki dostaną albo te, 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 te żyłki, prawda, krwi, krwionośne. Dobry gołąb, zdrowy gołąb, wybitnie zdrowy, to on tak dojdzie, ale te słabsze, inne, to, to patrzysz pod spód i on tam tego punkciku nie ma. On nie ma tych żyłek, prawda, czerwonych takich, żeby było widać i ten, y, otworzysz tutaj, prawda, mostek, to ten mostek jest zarośnięty puchem, no to jest źle. Ten mostek musi być tak, jak się weźmie, to od razu się otwierać, prawda, czyli ten puch zrzucony musi być. Ale żeby zrzucić puch, to, to trzeba stosować zioła na wiosnę przede wszystkim w lutym, w marcu, prawda, żeby on dobrze się zrzucił, bo później jak już pójdzie w parę, to tam ten rytm zostaje, zostaje w jakiś sposób zakłócony i on nie będzie zrzucał tego puchu, prawda, bo on będzie samiczką, będzie zdenerwowany, będzie w stresie przechodził, bo ma inne, inny okres, <clears throat> więc to trzeba już zrobić do marca. Do marca yy, tego. No oczywiście on, jeżeli by chciał pokazać, ja bym bardzo chciał zobaczyć, jak to, czyli on pokazywał to we wtorek, czyli w sobotę, żeby zrobił film i pokazał ten punkcik u tych gołębi. Ja myślę, że ten punkcik może mieć miejsce wówczas, jak sobie flamastrem narysuję. To wtedy ten punkcik będzie miał. <laughs> Ta, ta, tak to będzie. I gołąb młody, żeby go po prostu przygotować na taką formę, to on musi być prowadzony zupełnie inaczej. On musi być zimowy, jeżeli chce się mieć taką dobrą formę, prawda, już bez punkciku, bo ten punkcik nie, może się i na młode komuś pokazał, ale ja, ja nie miałem tego. W każdym razie yy, musi być to gołąb zimowy, musi być to zaciemniany, potem musi być to doświetlany. On musi być inaczej zupełnie prowadzony, prawda? I on w, w okresie lotów gołębi młodych praktycznie się będzie, będzie jak stary gołąb, prawda? Wtedy można go tren, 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 trenowaniem jakimiś tam innymi, no, trening jest podstawą. To, że dzisiaj się zaciemnia i to jest praktycznie norma, no to jest bardzo dobrze, bo to już wiemy o tym, natomiast z drugiej strony trening, trening, jeszcze raz trening, czyli te wywózki są niezwykle istotne. Ja bym nie chciał więcej mówić na ten temat, bo nie jestem specjalistą gołębi młodych i przyznam się, że w tym roku to wywiozłem gołębie raz, potem dałem raz do kabiny, tam gdzieś czterdzieści kilometrów pojechali i drugi raz z kabiny to chyba sześćdziesiąt kilometrów do Krapkowic byli. No i to było wszystko. I to w tym tygodniu tam organizował, oddział organizował jeszcze dwa loty z kabiny jako próbne. No ja nie uczestniczyłem, temperatury duże, nie miałem zresztą ani chęci, ani czasu, mimo tego, że piętnastego było wolne. No nie dałem, nie dałem rady. Ale uważałem, że trzeba było te gołębie jeszcze wywieźć, bo widziałem, widzę po nich, że po przylocie, prawda, one mi za długo krążą, nie wchodzą, nie pikują od razu, prawda, po pięć, po dziesięć minut krąży nad gołębnikiem, no i potem się jeden zdecyduje, no i to wszystkie idą razem wtedy. No, ale to już jest dawno po konkursie, jeżeli byłby to lot konkursowy, prawda, no, bo konkursy po pięć minut, no to, no to o czym to gadać. Koledzy, no i teraz yy, takich absurdów yy, ja będę wyciągał, bo tutaj kolega Manfred tutaj yy, też ma, yy, skomentuje tam pewne sprawy, bo, bo no też to, to, to nie jest fair, jeżeli się tam ludzi za dużo yy, wprowadza w błąd. Koledzy, jeżeli, drugą sprawę, jeszcze następną sprawę, którą chciałem wam zasygnalizować i sprzedać jakieś swoje doświadczenie, swoje doświadczenie, to jest obserwacja gołębi. I sądzę, że Hodowca amator, zwykły, który ma tam gołębi starych, tam siedemdziesiąt, powiedzmy sześćdziesiąt, yy, i tych młodych tam yy, naciągnie dużą ilość, to on na tym nie zapanuje jako jedna osoba, chyba że jest emerytem, nic nie robi, tylko siedzi na stołku i zagląda na te młode i, i obserwuje i, i tak dalej. Natomiast w normalnych warunkach takich, jakich w Polsce tutaj my mamy, to jeżeli się ma więcej jak pięćdziesiąt gołębi, to nie, nie zapanujesz nad tym. Jak masz czterdzieści gołębi, pięćdziesiąt młodych, to jeden hodowca jest w stanie doskonale je przygotować, wyłapać, doglądnąć, prawda? I jak to, jak poznać, bo te choroby mamy co chwilę różne. One są takie jakieś dzisiaj mutacje, że wczoraj był dobry, a dzisiaj już jest całkiem klapa. No więc obserwacja jest tu podstawą, ale gołąb, jeżeli łapiesz swoje gołębie i widzisz, że on jest dynamiczny, że on ma mocne skrzydło i ty wiesz już o tym, że ten gołąb się zachowuje tak, ale na drugi tydzień widzisz, że ten gołąb po prostu no, schodzi do jedzenia, ale jakoś tak nie bardzo. Trzeba go złapać. Jeżeli on wtedy nie ma tej samej dynamiki, to już mu coś jest. On, on sra normalnie, on ma oko normalne, on ma gardło normalne, się okazuje, ale w nim już coś się zaczyna dziać. Weźmie mu skrzydło, to to skrzydło już wchodzi mu to, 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 to jakby bezwładne. To już jest pierwsze objawy. No, następnym objawem to są różne objawy już teraz. Apatia do jedzenia to przede wszystkim. No i potem siedzi nastroszony, prawda, już nie mówię o żyganiu, bo to już jest etap końcowy, że tak powiem. Albo jeżeli gówno takie czarne już jest, to, to, to już jest koniec, to już jest kaplica, prawda, antybiotyki, musisz wchodzić z antybiotykami, nie ma, nie ma opcji, nie wyleczysz żadnymi ziołami, jeżeli ktoś ci tam gada, że tymi ziółkami coś tam wtedy zrobisz, nie zrobisz nic. Trzeba wspomóc go szybko jakimś antybiotykiem, trzeba wiedzieć jakim jeszcze na dodatek. Ja nie jestem weterynarzem, sobie idźcie do weterynarza, oni wam coś poradzą. I tego. Ale jeżeli się stosuje szczepionki systematycznie i szczepi się dwa razy, minimum dwa razy, prawda, to się okazuje, że te adeno i te formy adeno, te gołębie, jeżeli przejdą, bo nie zawsze, to one przechodzą bardzo delikatnie, one delikatnie i nawet wystarczy trochę przygłodzić, dodać kropli żołądkowych i im to przejdzie i to wszystko jest ok.
No, ale to trzeba w odpowiednim momencie uchwycić, bo jeżeli to nie uchwycisz w odpowiednim momencie, to niestety bez antybiotyku się nie obejdziesz. Jeżeli tam ktoś pieprzy głupoty, że, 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 że to, to, to jest inaczej, to, to ja bym pole, będę polemizował zawsze, prawda? No bo od czasu do czasu te antybiotyki muszą być jednak użyte. No i ja uważam, że tego. Akurat ja teraz nie mam nic u, u siebie, e, tylko mam, tylko mam linkospektin, to w razie akcji na, na oko, prawda, na ornitozę, bo y, teraz się okazuje, że paramyksowirozę to my już mamy pokonaną, salmonellozę to my już tam też nie mamy, jakiejś tam kokcydiozy, tam nikt nie wie, kiedy ona jest i w jakiej formie ona się objawia, ale wszyscy mówią, że kokcydioza, prawda? Yy, z rząsiskiem się wszyscy też radzimy, no nie radzimy sobie z ornitozą. Ornitoza wszędzie występuje w różnej formie i gołąb dobry by się wydawało, prawda, a on tą ornitozę już gdzieś w sobie tam ma. Potem forma harczenia, prawda, się pokazuje też czasem. No a jeżeli w początkowej fazie się złapie takiego gołębia i zacznie leczyć, to w porządku. Natomiast później, jak się go zaniedba, prawda, to uszkadzają się worki powietrzne. I wtedy już nie ma pomiły. Nawet jeżeli on wyjdzie, to z niego sportowiec nie będzie. No, a wyczuć to tak na oko, nawet go naciskając w różnej formie, czy on tam harczy, czy nie harczy, no to, to nie idzie wybadać, dlatego że, że jemu się to po prostu star, yy, straci. Ale, ale to jednak te uszkodzenia tam są, prawda? I trzeba na to bacznie zwracać uwagę. Yy, I, i to są właśnie przyczyny, bo teraz wywozimy te gołębie i się okazuje, że yy, się okazuje, że yy, nagle giną te gołębie, ale one, one by nie ginęły, gdyby były stuprocentowo zdrowe. Zginie kilka gołębi, no bo to musi być selekcja i ta selekcja, te gorsze odpadają, ale to jest normalne, prawda? No ale jeżeli komuś ginie tam trzydzieści procent, dwadzieścia procent z podlotu, no to, to, to mnie żaden nie powie, że te gołębie nagle się tam zabrały i tak dalej. Nie, nie, o, im coś było po prostu. W tej grupie gołębi już coś było, tylko y, hodowca tego nie zaobserwował, może nie obserwował, prawda, może mu się wydawało, może nie miał czasu, no to to wszystkie te, te sprawy są ważne, prawda, w tym układzie. Także yy, my w tym roku mamy naprawdę tych gołębi mało.
Mało. Będzie do lotu czterdzieści pięć, no tyle jest, tak mało to ja nigdy nie miałem, ale to mam mało dlatego, że po prostu no ubiegły rok był na tyle dobry, że tych gołębi mam za dużo już po prostu i e, niestety mm, do, doładować tylko mogę trzynaście samców z całego roku, no to z tych czterdziestu pięciu te trzynaście jakoś tam, y, się myślę y, zachowa, żeby tam uzupełnić, prawda, braki y, y, lub usunięcia, które po prostu już czasem musiały nastąpić, bo te stare, stare repy już mi po prostu nie robią konkursów, no i muszę to wszystko jednak y, us-, usunąć do, do gołębnika rozpłodowego, a ich miejsce za-, postawić no młodzież. Młodzież trzeba dbać, żeby była zdrowa i wtedy będzie wszystko ok. Koledzy, Wam życzę y, naprawdę wielu sukcesów przy lotach gołębi młodych y, i, i bardzo bym, bardzo będę to obserwował, czy po, y, mistrzowie z ubiegłych lat y, będą również y, takimi dobrymi mistrzami i również w tym roku. No, ale y, wiele zależy właśnie od warunków, y, jakie będą panować, czyli warunki atmosferyczne. No, żeby się udawało, prawda, te gołębie wypuścić w dobrych warunkach. Wtedy te gołębie będą lecieć. Będą lecieć dobrze. Natomiast jak się ich źle wypuści, i tutaj jest wielka rola te, tych komisji, tych prezesów, prawda, i konwojenta, to, to muszą być fachowcy. Oni muszą czuć tą pogodę. Bo się okazuje, że, że wypuszczenie a wypuszczenie to są dwa różne rzeczy. I niby warunki dobre, jedne gołębie odchodzą, inne nie odchodzą. I, i tutaj trzeba czuć ten moment, w którym czasie trzeba te gołębie wypuścić. No tutaj wielkie doświadczenie, yy, prawda, bynajmniej u nas w oddziale yy, jest trochę ludzi no, odpowiedzialnych i, i naprawdę znakomicie to robią. No, czasem aż przesadnie dbają o, o te gołębie. No, mieliśmy kapitalny rok yy, gołębi starych. No, te wypuszczenia wszystkie no, no stuprocentowe. No tam zarzutów nie ma. No, zarzuty mają tylko ci, którzy nie biją, im tam nic nie pasuje. I wypuszczenia takie i takie, i z wiatrem i pod wiatr, i tylko pyski tak cały czas i źle, tak źle, tak, tak niedobrze. No, no są tacy w każdym oddziale i u nas też jest taki jeden, prawda, że nic mu w życiu nie pasuje. Ja mu życzę wszystkiego najlepszego bynajmniej. Nie, nie jestem taki, żeby... Trudno, taki człowiek się urodził i taki musi być.
Eee, I na pewno taki jest w każdym oddziale się znajdzie, który truje atmosferę, prawda, samą swoją obecnością psuje atmosferę, a już nie mówiąc o tym, jak się zacznie yy, produkować. Yy, dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam naprawdę wszystkiego dobrego. Lotujcie, informujcie, dzwońcie do mnie, będziemy się komunikować, no także zobaczymy, jak to będzie przebiegało. Dzięki Wam serdeczne, do widzenia.